Cześć! Dużo osób w komentarzach pisze, żeby więcej nagrywać z codziennych obowiązków. A więc korzystając z okazji, że podcięłam jałówki, postanowiłem coś takiego właśnie skleić, wrzucić. Jak zwał, tak zwał. Niemniej jednak... Czuby! Czuby! Część z was na pewno zauważyła, że na kanale mam nowe, nowe tło. A to za sprawą kolegi z kanału Podlasie w Obiektywie, na którego kanał oczywiście zapraszam. Link macie w komenta- w opisie. Eee, jak widać, aura na zewnątrz dopisuje pracą. Tutaj już sprzątałem, sprzątałem silos po wysłodkach. Eee, też korzystając z pogody, yy, zmotywowany przez pogodę, właściwie powycinałem tutaj w tym lasku gałęzie, które przeszkadzały, powiedzmy, przy przyjeździe ciągnikiem, przy koszeniu i tak dalej. No i tak właśnie to było, to było z wczorajszych prac. Otworzyłem już drugą pryzmę z kukurydzą. Też jak na, na razie nie było żadnego odrzutu, z tamtej pryzmy nie odrzuciłem nic. Zobaczymy, jak dalej będzie tutaj to wyglądać. Jeżeli ktoś jest zainteresowany lub ktoś z waszych znajomych, to te Highlandy są do sprzedania. Już dłuższy czas są wystawione na internecie i nie mogę ich nijak sprzedać. Może wyjdziemy do środka, do cielaków, pokażę wam, jak, jak cielaki podrosły. Cielaczki już mają, cielaczki już mają około miesiąca. Przesuń się, stara.
Teraz jak widać na razie wyszły ze swojej ze swojej nory, bo gdy krowy stoją przy stole paszowym, one sobie wylatują i jedzą a to słomę, a to tam dostają tą cejotkę. Już drugie wiadro zjadły, czyli już w sumie już w sumie pięć, prawie pięćdziesiąt kilo. Prawie pięćdziesiąt kilo. Prawie pięćdziesiąt kilo pozjadały. Może... Jaka jest różnica? Dwa tygodnie różnicy jest, a, a jaka jest różnica w przyroście? Puść mnie, stara. Kto jedzie ze mną przywieźć belki? Jest ktoś chętny? Jak jest ktoś chętny, jak ktoś jest chętny, to zapraszam. Będzie głośno i skrzypiąco, ale sorry.
Pewnie myszy albo szczury się wlazły i trochę situją słomę. Kukurydza. Tutaj jeszcze ten bajzel nieogarnięty jest trochę. Przywiozłem dwie belki słomy z tego względu, że oto krowy przez noc pewnie zjedzą. Znaczy pewnie, na pewno zjedzą to. Eee, I te dwie belki na dwa trzy dni wystarczą, bo troszeczkę wrzucam i to skutkuje... Yy, kurczę, zgubiłem wątek. Bo troszeczkę wrzucam i to daje mi oszczędność w słomie, nie? Bo jak wrzucę całą belę, to jest jednak troszeczkę za dużo, a jak po troszeczkę będę wrzucał, to cały czas jest sucho i ten, i, i, i... I jest ta oszczędność słomy. Cielaki, jak widać, już drugie wiaderko wyjadły. Miałem zrobić koryto dla nich, ale jakoś kurczę cały czas brak czasu. I zanim ja zrobię te koryto, to już one pewnie będą miały po trzysta kilo i będą do sprzedania. Eee, póki co na razie będą takie, takie filmiki jak do tej pory. Je, zacznie się na grubo dopiero po, od przyszłego miesiąca, bo wjeżdża taki fajny projekcik, którego przypuszczam ja nie widziałem na YouTubie, nie wiem czy w ogóle był. Na razie nie chcę zdradzać, o co chodzi, tylko taka zapowiedź, że coś tam się będzie działo.
Dużo osób pyta też, jak, jak kolczykuję cielaki, jaką kolczykownicą. Kupiłem taką kolczykownicę, bo miałem inne, to to uszkadzały, uszkadzały tylko kolczyki. I ten, i też kolczykowałem któregoś dnia cielaki. Chciałem to nagrać. No, nie wszystko nie, wszystko nie idzie mi nagrać, bo powiedzmy ze szczepienia, tak jak szczepię cielaki, też chciałem nagrać filmik, jeszcze krowy będę szczepił, w sensie odrobaczał, ale to jest zbyt chaotyczne i non-stop coś takiego by było, nie? Także, także to odpada. Dobra, yy, słuchajcie, ja idę teraz... Aha, o tym projekcie co mówiłem. No to kto bardziej spostrzegawczy z widzów, to może skumać, o co chodzi, bo kilka filmików wcześniej mówiłem o tym. Yy, I jednak decyzja zapadła, że to będziemy robić, że będę to robił. Yy, niemniej jednak, no wszystko, wszystko w swoim czasie, że tak to powiem, i, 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 i wszystko zobaczycie, wszystko wam będę przedstawiał. Jeżeli będzie szło tak jak do tej pory, no to będziemy się widzieć. Eee, no dobra, to póki co kończę i do następnego.